Witam na kanale. Dzisiaj w końcu udało się skończyć instalację fotowoltaiczną do ciepłej wody użytkowej. Mamy tu założonych 7 paneli 215 W na systemu montażu do blachodachówki, bo było lepiej. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Zaraz przejdziemy do sterownika i jak to wygląda w piwnicy. No i tak, ciemność nastała, jak to w piwnicach w starym budownictwie. O, może coś będzie tak widać. Tu mamy sterownik firmy Elcar. Kolejny polski sterownik. Zaprawda <laughs> mój od nowości ma problem taki, że gdzieś ścieżka jest niedolutowana i nie widzę środkowych belek. No ale to mi jakoś nie przeszkadza. W tym momencie mamy 300 W z dachu. Widocznie już któraś chmura doszła do dachu. Kabloteka, zabezpieczenie sterownika, żeby odpiąć panele. I tu u góry zastosowałem zasilacz, który można podpiąć pod sterownik, tak żeby nie gasł, kiedy zniknie zasilanie z paneli. No i standardowo bojlerek, setka Galmet, zmieniona grzałka na nową i wstawiony termometr, tak żeby w razie W można było wraz podpatrywać, co się dzieje z temperaturą wody w układzie. No co prawda kilkanaście minut temu to dopiero uruchomiłem, więc mamy, tak jak widać tutaj, temperaturę 30 stopni, a tu nam czujka pokazuje, że jest 34. No, lekka rozbieżność między elektroniką a manualem, no ale niestety tak musi być. Także za jakiś czas może nagram kolejny filmik, jak to dalej działa. Na razie wygląda dość obiecująco. Także zapraszam po więcej w następnych filmikach.